Cześć, siemanko, z tej strony Props Gamer, witajcie w kolejnym odcinku z serii Od Farmera Do Bambera. A w dzisiejszym odcinku Żniwa Sorga, zapraszam. Jest ze mną Pawlak, który już odjeżdża Wistulo w Sinodal.
Siema.
Na razie Pawlak.
A spierdolę.
<laughs> I jest ze mną jeszcze sąsiad Hugo, który też coś tam...
<laughs>
Dobry, witam z ukłonem.
Tak, witam, witam. Ja wsiadłem do naszej zielonej 40. Podczepię pod przyczepę.
Jak widzieliście, w tamtym odcinku pojechał nasz kaloszek, sąsiad, na imprezę, no i już go nie ma, tydzień już go nie ma u nas.
Tak. Na imprezę niestety. No.
No i nie wiadomo, co z nim się stało.
<laughs> Nie wiadomo, może nogę złamał, może głowę obcięli. <laughs>
<laughs>
A ogólnie sąsiad, pochwal się, co ty masz ogólnie na gospie.
Długo wyczekiwane krowy z Czech.
Tak. Już w drodze. Już bardzo blisko już będą. Już niedługo.
Dokładnie.
Ja nie wiem, czy ta przyczepa nie jest za duża, kurde, bo ona strasznie ciągnik wolno jedzie.
Dawaj jest.
Ale z czym chcesz jechać?
Nie no, przyczepę i 40 jakoś. Strasznie dużo przyczepy kupiłeś. Do zboża, do sorga. Do sorga. Ogólnie sorgo mamy dosyć daleko. Zobaczcie, jak popierdolił tu, kurde, wistulą. Ty, kurde, zwolnij, bo zaraz tam uszczelka jaka pęknie, albo co.
To, no szybko, no to co?
<laughs> Jedziemy tutaj na tutaj dosyć duże pole mamy, 32 aż.
Na VMAXie jadę.
Ile ono ma hektarów? Tam zaraz zobaczymy na miejscu najwyżej.
To jest hektar ma, nie? Chyba.
No, pewnie coś takiego.
A ty jedź tam od sąsiada, bo też dojedziesz.
Ja właśnie od sąsiada i jeszcze sąsiad, zobaczymy, co tutaj u sąsiada się dzieje.
Nie.
<laughs> Na gospie. Przy okazji zerkniemy. Dobra.
O, ja już wjeżdżam.
Trzeba chować bimber, bo sąsiad jedzie.
No, o, dobry, dobry.
<laughs>
Ogólnie tutaj była planowana trzecia gospa, ale na razie mamy tylko 4 osoby i myślę, że tak wystarczy.
No, to jest max.
Ale zakręt ostry.
O, 6 na godzinę chyba starczy, czy wolniej?
Co? Na maksa tam, ile tam, no ile Vistula maksymalnie?
6 na godzinę?
10 chyba jedzie.
6.
6 tylko?
No.
O kurde. To dosyć
A ja tak patrzę, że strasznie dobrze sypie, chyba kółko nie zrobię.
O kurde. Coś takiego.
Co ty gadasz?
No, będziesz musiał na rafu od miedzy podjechać.
Dobra. A bez kitu, tutaj też się da przez sąsiada pole.
Bo już 400 kilo mam.
Znaczy tutaj nie sąsiada, ale...
Już przy sąsiada pole nie przyjedziesz, tylko jedziesz tam za rinkiem, co nie?
Pa, zobaczcie, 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 zobaczcie. A, już nie widzicie. A tutaj gospo sąsiada, o. Czołem.
O kurde, dziki uciekły z tego.
Tam.
Czołem, kurde, Hugo.
Z sorga. O cholera jasna, dziki uciekły.
Nic, to zaraz widzimy się na polu.
Dobra. <laughs> Ja już tutaj patrzę, korek z tyłu jakiś robię.
I tak, dobra.
I dziki, gdzie dziki uciekły z pola?
Dziki uciekli, mówisz? O kurde.
No. Locha na dymi.
Ale dziki to chyba coś nie tak, bo chyba to jest z kukurydzą związane bardziej. <laughs> Dla mnie, coś się kojarzy.
Ale no tak, no ale kurde, jakoś tutaj może wiesz, z tego, z słonecznika uciekały.
A może, a może.
<laughs> Bo słonecznik tu blisko jest.
Kto to wie, widzowie, kto to wie. O, tutaj fajny, patrzę, jest fajna dróżka.
Kurde, już mam 800 kilo, chłopaki.
O kurde, coś takiego.
A tylko do końca dojeżdżam.
Ładnie wam to sypie. No to wam ładnie sypie.
I ogólnie sąsiad nam dzisiaj przed odcinkiem do nas zajechał dzisiaj.
No.
Pytał się, czy możemy jeszcze mu skosić dzisiaj sorgo.
O tak, właśnie.
Powiedzieliśmy, że nie ma problemu, ja przyjadę skoszę dzisiaj.
Co, jakieś tutaj... Tak, właśnie, tutaj nie ma problemu, tutaj dzisiaj jakieś, można powiedzieć, sąsiedzkie interesy robimy. Tutaj trzeba się dogadać za chwilę, wszystko.
No. I oczywiście jak u siebie skończymy kosić, no to ja do sąsiada pojadę.
Ile co... Tak.
Od razu. Rafał, jak coś, nie, to miedzą pojedziesz tutaj za belami, więc nie podjeżdżaj pod pole od razu.
No ja widzę, ja to pod górkę nawet nie dam rady wjechać. Nie, to po prostu za dużo przyczepy kupiłeś, trzeba będzie zmienić.
To nie jadę MF-em w razie czego?
W razie co?
No w razie czego to jadę MF-em. Jakby wam tam nie dało 400.
Ale z przyczepą czy co?
Nie, bez.
Czy co? A, okej.
Chyba że z przyczepą chcecie, no to powiedzcie to.
No, 3 na godzinę pod górę jedzie Vistula, 2 na godzinę, o cholera.
No, pod górkę już ciężko ma.
3, 2 na godzinę, to wiesz. Daję radę 40.
No, daje radę. <laughs>
Ej, Rafał, jak możesz nie, to tutaj przed belami coś co jest, no to weź na dół zjedź. Bo już kurde mam tonę 100.
O kurde. To ty tę górkę nie dojedziesz?
No mowy.
Dobra, to ja tutaj z boku podjadę. Tylko pamiętajcie tutaj, że jest na niszczenie plonu włączone.
Weź się zawróć i tędy miedzą jedź, nie? Po rzepaku sąsiada.
<laughs> Nie, <laughs> dla sąsiada lepiej nie zaczepiać.
To jest to włączone?
<laughs>
A, no jak jest.
No ci dam tam, ci dam! To jest zasiane.
Ej, jeszcze tylko 300 kilo się zmieści, Rafał.
Nie posiudy.
No dobra, już gonię, gonię. Już spokojnie, spokojnie tutaj.
Co?
<laughs>
Aha, Vistula zasiadła. A mówiłem, że mokro. Ale w nocy deszcz pada.
O kurde, Vistula się... O kurde, był poprzecznik zrobić. A nie, zrobiłeś, okej. Dobra, stamtąd nie było widać z górki.
Py. Widzisz, Hugo? Jak ona obsiana?
Nie, tu chyba raczej tak na górce nie powinno być mokro.
Właśnie, o już normalnie, gdzie kopię się.
Nie, zaraz Hugo tutaj przyjedzie, sąsiad, chyba ciągnikiem drugim. Jeszcze kurde musimy znaleźć na hak czy na linę, nie wiem, cokolwiek, kurde, żeby ciągnąć te ciągniki przynajmniej, bo to słabo tutaj u nas wygląda.
No tutaj stoi, nie patrzę cię.
<laughs> Co tam, Pawlek, się stało z Vistulą?
O,
Coś tu pas, czekaj. Pasek luźny, to ja go szybko założę. O, siedzi.
Tak?
Weź tak podjedź na lewo trochę, tak wiesz, bo żebyś nie haknął tutaj, nie?
<laughs> No.
Po lewą stronę podjedź.
O kurde, <laughs> lusterko wygiel.
O!
<laughs>
No nie no. A Boże, jak ty tutaj jedziesz? O, i teraz prosto.
Dobra, już ogień.
Prosto już teraz.
Dobra.
No stój.
No i ja tutaj na razie zostawię na ręcznym. Może zgaszę lepiej, bo paliwa szkoda.
O kurde, nie mogę wsiąść.
No, coś właśnie się zacina, co nie? Hugo tutaj z nawozami, patrzę.
to. Tylko mam problem. I nie wiem, jak to mam zrobić.
Strasznie tylne koła się dają, nie, Rafał? Wiesz?
No. Strasznie, kurde.
Adekwatnie.
Siadają koła. Ja zaraz, widzowie, czekajcie, ja też muszę coś do roboty sobie znaleźć. Muszę zobaczyć.
Jak ktoś Hugo, to wiesz, podjedziesz, nie? Jak jeszcze będziesz siał nawozy tutaj blisko.
No, Hugo pomoże. Ja to muszę ogarnąć, zaraz zobaczymy, co tu mamy jeszcze. Mamy ogólnie, zobaczcie, sąsiedzi mają trochę więcej pól, zaraz my będziemy musieli coś, bo chyba jest ten mod.
Stawić ci na szerokość GPS-a.
To.
Czy nie dodałem tego moda znowu, albo nie zaznaczyłem. Bo mieliśmy dodać na te, kurde.
Koń Rafał, koń Rafał.
Kurde, zapomniałem, jak to się nazywa.
Na dzierżawę.
Na dzierżawę, o właśnie. Mieliśmy dodać na dzierżawę. Myślę, że to będzie taki ciekawy smaczek do serii. Jak myślicie?
A czy aż tak dużo pól mamy?
No dosyć wydłużą właśnie macie pól. Naprawdę. Jak to patrzę,
To tam.
No, już 12.
sporo macie.
A już dżentelmeni mogą pić, nie? Po 19, już po 12 jest, to można pić.
No tak. <laughs> Kurde, ja w sumie mogłem tutaj, nie wiem, z kultywatorem czy czymś, nie wiem.
Znaczy, coś chce talerzówkę przetestować, nie?
A, sąsiad chce talerzówkę, no to możemy talerzówkę przetestować.
A nie, tyle wozie siać tam, gdzie ja wczoraj siałem.
Kto?
O kurde, sąsiad, jakieś tutaj dziecko było, bo patrzę, przyczepa została.
<laughs>
A dobra, niech będzie, nasza będzie.
O, znajdźka. Nie wiedziałem, że na tej mapie są znajdźki.
No, Nobela.
A my się chyba w to nie bawimy.
No nie, no ale...
Nie, ja myślę, że nie, myślę, że nie ma sensu w to się bawić, w te znajdźki.
No w realu tak nie ma, nie? Ale ja no chciałam wam pokazać, że na kolonii są znajdźki.
Tak, jakby ktoś nie wiedział. <laughs> Tak.
No właśnie, to chciałam pokazać. Jak już tak nie chcecie, to Rafał może tego tysiaka usunąć i będzie git.
Tu chyba nie wjadę, kurde. No tam muszę ja na drogę wyjechać, bo później z pola z pełną przyczepą się nie wyjedzie.
No, już pół tony mam.
A ja jadę tylko 1 na godzinę. Już w miejscu, koło prawie w miejscu.
Rafał.
Nie, ta przyczepa jest za duża. Zaraz zobaczę właśnie, czy są jakieś mniejsze przyczepy. Czy mamy coś małego, fajnego.
Weź ale nie kupuj nic.
Czyżby fail?
Nie sprzedawaj nic i kupuj.
Za 400 da radę, ja wam mówię.
No właśnie, da radę.
Nie, ale tak zobaczyć, co nie?
Orientacyjne.
Sip, o, Sip ma jakaś fajna. No to też dosyć duża.
A właśnie, sąsiad.
A właśnie, a co mamy tutaj za przeceny?
A co my mamy? Giganta bizona.
<laughs>
A właśnie, my możliwe, że w następnym sezonie będziemy tu naszą Vistulę wymieniać, bo ona się psuje.
Tak.
Więc tak opiszcie w komentarzach, czy bizona, czy żmaja.
Czy Żmaja, czy John Deere'a, czy New Hollanda.
Nie no.
Ale zobaczcie, jakie mamy stare te John Deere i New Hollandy też tutaj dodane.
A to też zależy na ile te dostaniecie pieniędzy.
Żmaj, właśnie ile zarobimy przez do końca zimy.
On do tego
Żmaj.
wpiszcie w komentarzach, czy bizon Z056, czy żmaj.
No, czy rekord Bizon.
Nie no, rekord to chyba nie za dużo.
Za duży rekord mówisz będzie?
No.
No to można jakiś mniejszy Bizon, no. Albo Żmaja, myślę, że Żmaj może by
056,
Trzymają, no, trzymają.
byłby ciekawszy.
albo można kupić bizona 40.
Później by wtedy zmieniłoby się na Bizona.
Wiecie, jaki bizon 40?
Nie.
W PGR-ach nie kusimy.
<laughs> Ale to może to jest masakra, kurde, z tym. Z tym wjechaniem. A ty gdzie tu Vistulo przepadł?
No, na samym końcu jestem. Ona też nie daje rady, bo mokro.
Kurde, daleko.
W nocy padało.
No, niestety tutaj. Ale zobaczcie, mamy piękny wrzesień. Dokładnie 2 wrzesień. 23 stopni.
No, można działać.
No. Będzie trzeba trochę ciągniki w następnym sezonie jakiś jeden.
Pełna. Rafał.
Trochę większy kupić.
Już pełna jest.
Co?
Pełna.
Co pełno?
Jest tu.
No jak? Jakim cudem? Co jest?
No.
Ale no wiecie, no to są, tak jak mówicie, no plany, no zależy ile ze zbiorów dostaniecie.
No tak, no. To ty Vistulo to...
Kurczę.
Weź Rafał, jak możesz, zobacz, ile będzie kosztowało sorgo. Gdzie będziecie...
Jak właśnie to się sprawdza, musicie mi pokazać.
Sorgo? No nie, no tak do
Ale to sorgo zależy, w jakim miesiącu się sprzeda.
Młyn zbożowy.
900 tak może.
Ja my się zrobimy zimowy odcinek.
No, w grudniu chyba Ale czekaj, bo tutaj te wahania cen to o co chodzi tymi czerwone i zielone.
A to czerwone to nie można nam sprzedawać, a zielone to można. Właśnie, w sensie, jak chcesz, to wjeżdżaj tutaj. Jak chcesz, to talerzuj. No ja jakoś...
Znaczy testy, testy.
No testy. To jak już robisz testy, to wszystko zrób.
Ale tutaj ogólnie ceny nie ma sprzedaży pokazanej.
Ja, Rafał, weź idź pod górę. Bo ja jadę tutaj.
Jest cena zakupu tylko, to ja nie wiem.
Vistula nie daje rady.
Wiecie, grupa biegów.
Weźmiesz tu Wistulo, co nie, przyjedziesz tutaj.
Walka o wszystko.
Nie ale.
Czy da radę?
Co mówisz?
No walka o wszystko, czy da radę?
Czekaj, trochę bardziej, żeby tutaj nie pognieć. O kurde, o kurde. Trzeba wyciągać. <laughs> Prawie się zakopałem.
O,
<laughs>
a ja cię headerem popchnę.
No dawaj, zobaczymy. Będzie szybciej? O, od razu szybciej. O, dobre to jest. O, dobre, dobre, dobre.
On się kopie. A ja myślę, że nie ma te Oha, wysiadłem ja.
O kurde.
Vistula siedzi, chłopaki.
<laughs> Nie, 40 siedzi.
Vistula też.
No co to się dzieje? Mistula? Trzymaj.
Nie, bo TBL tutaj za blisko podjechałem przyczepą i temu tak. Jakby była jakaś bariera niewidzialna.
<clears throat> A jakoś tam jeszcze do maksa mogę dokosić troszeczkę, bo 200 kilo zostało. Próbujmy, no.
No, czekaj, właśnie tutaj ja czekaj, jeszcze nie jakoś, co nie? Gdzie jest? A sąsiad już zniknął z tą talerzówką, kurde. Bo tu już taką...
Nie no, jestem tu już na końcu jestem.
Bo już tu fajnie taka już widziałem już taki kurde klimacik tutaj na miniaturkę.
Trzeba będę wracał, nie?
Że obok tutaj będzie wysypywać Wistulo. A ja tutaj sobie tylko po sobie...
A podjadę trochę, zostało jeszcze, o, nie wiem, prawie pełny, najwyżej przesypie się troszeczkę. Dawaj, dawaj to Vistula.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Oczywiście kombajnista ja jestem w dziedzinie.
Wyłącz. Tak, jeszcze nie syp.
A to co ja zrobię? Dobra. A ja idę do sąsiada na chwilę zobaczyć, jak idzie robota.
No.
A no dobrze, dobrze, dobrze.
O Boże, ta Vistula już taka tutaj patrzy dojebana, można powiedzieć delikatnie. <laughs> Już tyle remontów tutaj na polu było.
Ale no ciężko ma ten MF, ciężko no.
Mówię, że Vistulę w następnym odcinku będziemy zmieniać.
Dobra, tutaj.
W odcinku, w sezonie. Więc piszcie w komentarzach, jaki kombajn byście chcieli, czy Bizona, czy Szmaja.
No. Tak, jaki kombajn.
Mucha, won stąd.
O!
Mucha lata nad duchem.
<laughs> Dobra, ja zaraz robię, ty wsiadasz do kombajnu.
A może pszczoła? O, no dobra. Powiedz kiedy, to ja już to otwieram, dobra?
No, już możesz otwierać.
Dobra, będzie sypało już.
Dobra.
No, sypie.
Tylko mów, kiedy się skończy.
Jeszcze troszkę. O, już 50% na przyczepie.
Dobra, teraz ja już robię screena.
O, rób, rób, rób.
Bo już talerzówkę widać. Sąsiada, o, elegancko. Fajna miniaturka wyszła.
A nawet rury nie chowam, bo nie ma tutaj żadnego drzewa.
<laughs>
Dobra, idealnie nad krainą.
Szkoda, że tego nie widziałem.
Ale idealnie.
Medu, coś się stało?
Nic, nic.
<laughs>
Kurde, już 100 litrów mam. Rafał.
Jak to 100 litrów paliwa?
No? Nie.
No ty, no co ty robisz, no?
Sąsiad.
A teraz...
O, ja
Sąsiad!
O Boże, sąsiad, kurde.
trochę na kasę.
Wydatki będziesz miał.
Nie, wiecie co teraz w ogóle, jak napełniłeś tą przyczepę drugim zbiornikiem, to teraz w ogóle ciągnik nie chce ruszyć.
To jakoś musiałem napełnić, nie?
Nie wiem, co robimy teraz z tym.
Weź tryb podziana, włącz i przeciągnij ją tam na drogę.
Ja tu próbuję pchać.
<laughs> O kurde.
Idzie.
Idzie.
Ogólnie Vistula pod górę nie daje rady tutaj, bo jest mokro, bo w nocy padało ostro.
Wyjedziesz już, wyjedziesz chyba.
No.
Temu poczekaliśmy do 12, więc ja zjadę z górki, pojadę na górkę i tak będę cały czas zjeżdżał.
Tak. A ja czekaj, a sąsiad ma jakieś przyczepy?
Tata.
Ma przyczepy sąsiad.
Chcesz to bierz.
Ja tutaj zaraz zobaczę, do sąsiada zaglądnę. O, tutaj jest, można przejechać, o kurde.
Chcesz to sobie Ursusa odpali, bierz.
Zaraz zobaczę, gdzie tu sąsiad ma przyczepy.
Kluczyki tam chyba w stacyjce zostawiłem, nie?
Okej. O, wały jakie fajne sąsiad ma.
Ja ogólnie też, właśnie, nie było Rafała w tym, jak to się nazywa? Tydzień temu, jak nie było Rafała, no to ja tak jakby posiałem rzepak, już wzeszedł i ten, i
No, już mówiliśmy też. <laughs>
Jeszcze wołowaliśmy, no.
wałowałem. No ja wałowałem jeszcze.
Si.
Dobra, to mi podoba się taki sąsiad, kurde, do kluczyki daje, <laughs> do ciągnika. To jest, kurde.
No co to no?
A to nie przyczepę miałeś tą niebieską taką?
Właśnie, no, jadę na górę, bo
Jaką niebieską?
Czy nie?
pod górę nie daję rady.
Czy tylko ty tu zieloną jedną masz?
O ja pierdolę.
No i tą dwukówkę tam stoi koło chałupy.
A gdzie? A, tą. Mi się wydaje, że coś jeszcze miałeś.
No to miałem.
No już nic nie miał w sensie wtedy.
Nie, ja już nic miałem, tylko to.
No to ja nie wiem, czy tą przyczepę pociągnę.
Taki bogaty to ja nie jestem, no.
<laughs>
Cielaki, właśnie jak tam coś cielaki już przywieźli, czy jeszcze nie?
Jeszcze w drodze już są, już telefon dostał, już w drodze. Już niedługo będzie miał krowy, tutaj wszystko.
Dokładnie.
Już w następnym odcinku już może będzie miał. <laughs> W następnym, kurde.
Dokładnie.
Przejdzie to, że już mam 800 kilo?
Kable podpiąłem, dobra. Ile ten ciągnik ma koni?
Ty weź ten. Który?
Ten, co ja jadę.
Ten Ursus?
No.
Nie wiem, dokładnie nie 60.
60. Nie?
To jeszcze mniej ma?
45,60?
Bo ja nie wiem, czy to przyczepę.
Takiego.
A może pociągnie.
Musi, no, panie.
Trochę piszczy. <laughs> Chyba trzeba olej wymienić.
Ale no jak chcecie, to może... A to się wymieni, to dopiero na zimę.
Zwolnicę?
A tak chciałem wam powiedzieć, no jakbyście chcieli, to na zimę...
Właśnie sąsiad, ja zaraz do ciebie przyjeżdżam kosić. Bo ja u siebie kończę.
No.
Jakbyście chcieli, to moglibyście go na zimę, nie wiem, coś tam pogadać, to moglibyśmy wam go sprzedać. A to byście musieli coś pogadać, bo on tak dokładnie, z tego co tutaj pamiętam, to on ma 60 koni, nie?
No.
Równo.
Tak?
Tak, 60 koni równo i tam niby jeszcze coś tam da się zrobić. W silniku czytałem na forum, że można mieć więcej ich niż 60, ale nie jestem pewien.
Sorry.
No, no, no.
Więc jakbyście chcieli, to możecie pogadać, to...
Dobra, spoko.
Widzisz, Rafał, jak ja po prostu pod linijką koszę?
No, widzę, kurde. <laughs> Nie to co sąsiad.
I nawet GPS-u nie używam.
<laughs> Dobry jesteś, kurde. GPS na Vistuli, co ty, kurde, gadasz? <laughs>
Nie no, teraz to ja akurat serio gadam, nawet bez GPS-a robię.
Ty, a ty, żeś nie pracował w jakichś PGR-ach na kombajnach? Żeś nie
A
No właśnie.
jeździł?
nie, ja tylko do wujka kiedyś jeździłem, bo ja mały, to tylko do wujka raz pojechałem.
Takie kurde.
Kurde.
Raz, no, kilka razy z wujkiem.
Dobra.
Ja za młodego chłopaczka to ja w tych SKR-ach pracowałem. Kurde, tam to dopiero ci powiem, nie? Ursus 10-14 był.
O kurde, ale sprzęty. <laughs> Miodzie normalnie.
No porównując do takiego
Dobra.
A ja będę sypał.
Władka, Maseja, to...
No, dobra.
Ale nie w locie, stój, nie w locie, nie w locie.
Dobra. Tutaj trzeba chyba z drogi zaraz zjechać, bo sąsiad z górki rozpędzony, <laughs> bez hamulców. <laughs>
No właśnie ostatnio coś tutaj się psują te hamulce.
Weź Hugo, zatrzymaj się, już hamuj, bo kurde.
O Jezu.
Dobra, stój.
Co jeszcze?
Już, dobra, już. O, jeżdżę.
Dobra. O i ogień, kurde, i to mi się podoba taka, kurde, gra.
No, tylko że tu to wszystko?
Życie. <laughs> Zwana życie.
Właśnie ja jeszcze jadę pod górę, bo ja z górki pod górę nie dam rady.
Ja pod górkę nie wjadę, ty będziesz musiał później tutaj z górki się rozpędzić i zjechać do mnie.
Wjedziesz tym Ursusem.
No tak, ale
Nie, co ty, nie dam rady.
No zobacz sobie, zaufaj mi. Wrzuć mu jedynkę, dwójkę i podjedzie. Ja ci mówię. On musi. Na jakim biegu?
ja ogólnie raz pojadę pod górę, bo
To jest na dwójce. <laughs>
A weź na jedynkę mu zredukuj.
ja...
No.
Idzie?
No, na jedynce idzie. A to takie piłowanie, kurde, ciągnika. <laughs> Ale nie, on pojechał, kurde, na górkę i od z górki będzie zjeżdżać.
No!
Pawlak.
O.
No to dobrze robi. To ja nie mu...
Pamiętajcie, jak sprzedajecie coś, to najlepiej skończyć traktor u siebie na gospodarstwie, niż on miałby u siebie skończyć. Więc piłujcie i sprzedajcie.
Tak. <laughs> Tak, dokładnie.
A jak ty kupisz takiego, co robił piłowany? <laughs>
<laughs> O kurde.
<laughs>
Dobra, to ja tu
Nie.
Ale ja już, chłopaki, ja mam już 100 kilo, jak ja pojechałam leciutko do przodu, nie?
kurde, ja nie wiem.
Tam o.
Ej, nie no, ładnie ten MF wygląda z tą talerzówką, co sądzicie?
No, zarąbiście. Mi się bardzo podoba.
Rafał.
Bardzo się podoba.
A właśnie, to Rafał, to weź ty jedź już 40 na gospę, jak możesz.
No właśnie miałem zamiar teraz jechać, to ja nie wiem.
No to jedź, a ja dojadę do końca, wysypię tam.
Dobra, jak dojadę.
I postawię wistulę.
I będziemy kończyć.
Ale nie wiem, czy ta cała soja, czy to sorgo dojrzało.
A sąsiad, gdzie ty masz ten swoje sorgo jeszcze?
Koło domu jest.
O, koło domu, o, fajnie.
Które to swoje jest?
Zobaczycie to na podwórku. Soja ta. A nie wiem, czy to jeszcze dojrzało.
Czekaj, czekaj, gdzie?
Ale to tak fajnie byłoby złapać wszystko za jednym zamachem.
To złapałem.
Dobra.
Czekaj, ja pójdę, zobaczę, jak tam u siebie ten. Aha, dobra, jeszcze się nie da kosić tego twojego. O, sorry. Tej soi twojej.
Nie, na odcinku będziemy spać?
Nie. <laughs>
Raczej nie.
Ej!
Co?
Hugo, to ty tam jeszcze nie masz do koszenia.
A, no to.
Nie, no to kurde, to
Może.
No to poza odcinkiem lub na odcinku.
następnym razem, co nie?
Nie wiem, Rafał, nie wiem, czy warto mi
No, to się okaże. Ja ogólnie zaraz będziemy już kończyć, co nie? Bo już nie wiem, ile w sumie nagrywam.
Nie wiem, Rafał, czy w ogóle warto mi jechać na gospę tą Vistulą. Ja może u sąsiada postawię.
No nie warto, nie. Ja myślę, że ją zostawić trzeba u sąsiada, no.
Mogę, znaczy, to się, <clears throat> mogę u ciebie sąsiad zostawić?
To.
No Vistulę moją.
O Boże, <laughs> o Boże. O Boże.
Co jest to?
Nie, w samochód przywaliłem.
Oj, 40 do kasacji.
I... No.
Wymusił.
No, niestety. Teraz nie wiem, czy taki rozpędzony już byłem tutaj, już teraz pod górkę nie wjadę. <laughs>
Dobra.
Reduk.
Czekaj, sąsiad, nie jedź na razie. Ja tylko wysypię.
Ty się nie bój.
A wysypię, zajadę na gospę i tym Ursusem twoim na moją gospę zajadę.
No.
To ile ty to masz na przyczepie, Rafał?
3 tony.
2809 litrów.
To już prawie 3 tony.
2000? No to chyba macie 4 tony, tak?
No to litry to jako tony chyba równo, co?
Tak no.
No to co, dwie, prawie 2,8, 2800 tony. 2, 2,8, nie.
Hugo, ja wiem, ile ropy jest w mojej Vistuli.
2 tony ponad.
2 tony.
No ja już nie mam u siebie.
Ja pod górkę nie wjadę.
Żeby ci tam dodać.
A ja kurde widzę, ile jest ropy. Jak zobaczę, że ubyło, to chłopie.
<laughs>
Wtedy się policzymy.
No na jedynce rudź. Dobra, będziemy kończyć już.
O.
Bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, zostawcie komentarz. Zachęcam również do polubienia fanpage'a i widzimy się.
No i pamiętajcie, wybierzcie kombajn.
Tak, i wybierzcie kombaj i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Siema.
Cześć.
Cześć.